Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Yen. Wybaczcie mi małą nieobecność na YouTubie, ale fakt jest taki, że no troszkę nie miałem weny do robienia filmów, troszkę nie miałem materiałów, troszkę też nie miałem czasu. No, kilka czynników się złożyło. W każdym razie teraz wracam na YouTube'a i mam nadzieję, że uda mi się względnie codziennie coś wstawić. A teraz, jeszcze zanim przejdziemy do tematu odcinka, chciałbym Was serdecznie zaprosić na moje streamy. Twitch.tv/in00, link na pewno będzie w opisie, tak samo jak link do mojego Facebooka, moje social media. Mam nadzieję, że niedługo ogarnę, <laughs> jak lepiej prowadzić to wszystko. I tak naprawdę dotrzeć do jak największego grona widzów, ale także, żeby Wam się wszystko przyjemnie czytało, oglądało. A teraz temat odcinka. Hearthstone Battlegrounds, czyli tak naprawdę autobattler. Gatunek stosunkowo młody, bo tak naprawdę ma coś koło roku dopiero. Blizzard postanowił wypuścić swojego, ale nie jako osobny typ gry, nie jako osobną grę, tylko jako tryb do już istniejącej gry karcianej Hearthstone. Przyznam szczerze, że na samym początku bardzo przyjemnie mi się w to grało. Spędziłem bardzo dużo godzin w Hearthstone Battlegrounds. No i teraz po prostu postanowiłem jedną z takich gier całkiem nowych, bo niedawno wróciłem, podzielić się z wami. I tak naprawdę przedstawię wam dzisiaj build, który nazywa się Menażeria, czyli po jednym stronniku z każdego plemienia, z każdego tribu. Trafiłem też czterech stronników, którzy nazywają się Lightfang. Przyznam szczerze, że naprawdę dobra gierka mi wyszła. Byłem bardzo zadowolony, zwłaszcza <laughs> że gry poprzedzające ją były <laughs> troszeczkę stresujące dla mnie. Zresztą o wszystkim na pewno dowiecie się w odcinku. W każdym razie zapraszam do oglądania. Z dormu, od razu. Po prostu jaka pechowa gra. Normalnie cukier mi się podnosi sam z siebie, nie? Pokaż to. Chociaż. Dobra, tam na tierze pierwszym to akurat.
Okej, bomba. A czy ja to chcę? Raczej nie. Coś stąd. To z tym. No, mogę to zachować. <clears throat> O Jezus Maria, no. Nie zaczynam się tiltować. <clears throat> O, to też jest fajne. To i to. Dobra, trudno. No dobra. Jak miał tą bombę, to miał tą bombę. To tam nie jest wielka szkoda. Oho. Dobra. I w następnej... W następnej karczma i odświeżenie, zdaje się? Chyba tak. Dobra, zobaczymy. Tak na dobrą sprawę. Co tutaj trzeba będzie zrobić.
No, na początek za 3, plomba za 3. U. Okej, spoko. Te jednostki są silne, ale tylko dlatego, że mam Divine Shielda, ale tak naprawdę to będzie musiał się facet. U, dobra. O. 8, 7. To nie. No dobrze. Zaraz tak się zaczyna tutaj. Okej. A, serio w tą jedynkę musiał strzelić. No dobra, trudno. To przegrałem. I tak właściwie to chciałem kupić gierkę. Tak na dobrą sprawę. Okej. Ja wolę zrobić coś takiego. Całkiem fajne.
Okej, dobra. Ajejku. O! I to było super. Już faktem jest, że... Ojejku, no dobra, trudno. Z tym ja nie mogę na tym etapie nie mogę walczyć z czymś takim. Dobra. To odkrywamy teraz piąteczkę, ładnie. Okej. Niech będzie. Zgubołusk. Ach, kurde no. Okej. Zgubołusk. Czy ja coś jeszcze chcę tutaj? Chyba nie. No myślę, że to jest ten wszystko. Co my tutaj dalej mamy? Okej, to nie. W przypadku. Serio? Okej. Nie mam zastrzeżeń. Żadnych. Co do tej rozgrywki. O! Dobra, to może jednak ten. Zamiast... O, ten super. Tu sprzedam zgubołuska, ten pirat. Sprzedam tego smoka. To. To i to. Właśnie jak on się nazywa? Zbieracz złota. Aha. Okej, czyli Gold Grabber to jest po prostu zbieracz złota. Okej. Bo on co tam ma? Pod na koniec twojej tury otrzymuje za każdego przyjaznego złotego... O, złotego stronnika.
A to ten mały fuck up. No dobra. <clears throat> Zaraz, zaraz tutaj będę dwóch miał, nie? Bo tutaj zbieracz jest jeden. Tutaj ta bomba to jest jeden. Brakuje mi już tylko. Równie dobrze mogę w ogóle nie dostać, ale mało prawdopodobne. No nie. Okej, bomba. A, no tutaj niestety, ale... O, super. No tak, tutaj jest problematyczne, gdyż... O, może? O, dobra, jednak wygrałem. Uff. Jednak wygrałem. Normalnie szok. Dobra. Gold Grabber na pewno. O, proszę bardzo. I piątka, tak, jak najbardziej. Chcemy piątkę odkryć. Proszę bardzo, kurczę, jak na zawołanie, nie? Dobra, Gold Grabber. Czy ja chcę... Kurczę, jakiegoś murloka se może fajnego odkrył. O, dobra, jest ten smok. Dobra, no to patrzcie, to jest tak, mam... Ten będzie otrzymał plus 4, plus 4. Teraz, tak naprawdę. Smoka mam... Nie, dobra. Tego murloka po prostu może faktycznie zostawię już. Bo on zaraz będzie miał na sobie tyle buffów, że nie będzie mi się opłacało nic innego robić. Więc po prostu zostawię to tak, jak jest. On ten też teraz będzie, ten teraz też będzie otrzymywał, nie? O! Ten tu ma tego.
Okej, bomba. Okej. No i bomba. A, dobra, no. Pff. Jeszcze mu się uda. Dobra, ale tam. Nie, dobra, jest wygrana. Nie narzekamy, jest wygrana. <laughs> Bo to jest tak naprawdę, myślę, najważniejsze w tym wszystkim. Dobra, to jest złoty jak na ogół. Po tego smoka, nie wiem, po gwizdka złotego startować. To... O. No trudno, stracę 2 złota. Bo jednak na Murloka już trochę buffów trafiło. Tak konkretnie to 4, 5. Więc trochę już tutaj tych buffów jest. Nie chcę tego tracić. Więc sobie zostawimy. A ten. Przejdziemy wtedy do w następnej turze tego Gold Grabbera, nie? Sobie weźmiemy złotego. A ciekawe, czy on siebie też liczy. Tak z tej ciekawości. Chyba tak. To wtedy będę miał ile? 2 złote, nie? 2 złote. No i będę miał tutaj ten. 2 złote i... Nie, to nie. Dobra. Jakieś tam posty mnie nie interesują. No ten spiżowy, nie? Ten spiżowy, ten Gold Grabber będzie złoty. Może uda się Lightfanga złotego złożyć. No fajnie by było, nie da się ukryć. Do tej pory mi się fartnęło. A, ty jeszcze demona nie mam. W tym momencie tak trochę tracę. Raz, dwa, trzy, cztery. No dobra, i tak nie jest źle, bo mam 4 z 5 tribów, ale dobra. Aha, on ma spiżowego strażnika, dobra, spoko. To jest problem, kurczę. To jest problem. Okej. Dobra. Już to mam wygrane. To na pewno. Bo on nie ma tyle na stole.
Ataku, żeby mi to zabić. Aha. Bomba. Czy to zamrozi? Chyba zamroziłem stół. Więc tutaj... Tak, zamroziłem. Proszę bardzo, Gold Grabber. Piątkę też chcemy odkryć dalej. No nie, niestety nie udało się. Mhm. Mhm. Hydra. A, ty, ja mam... Nie mam. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery, pięć. A, bestii. A czemu myślałem, że demonów nie mam? No to bestii nie mam. Dobra. No to hydrę bierzemy. Nie wiem, może dlatego, że tak... No dobra, może dlatego, że ostatnich kilka gier ciągle były bestie, ale to tak czy siak, nie? Tfu, wróć. Ostatnie kilka gier były demony. Aha, dobra. To nie wiem, to trzeba wtedy ten... No czy nie za późna tura tylko jest na to, no kurde. A dobra, to i tak mi będzie bardziej tylko do Divine Shieldów zbijania służyło. Ten cliff. Tak na dobrą sprawę. O, dobra, luz. O, to tutaj jest już mocno. O, to już koleś odpadł dawno temu. Chyba. Nie wiem. Mhm. Co mu wypadnie? A. Dobra. Nie jest najgorzej. Chociaż wypadły mu całkiem ciekawe te stworki. Nie da się ukryć. Dobra. To jest hydra. O, to jest fajne. O, złoty spiżowy smokowiec. Bomba. Tak niespecjalnie to widzę, będąc szczerym.
Dobra, zostawiam. Nie, dobra, zostawiam to. O kurczę, ty, walczę z Milhouse nie przegrał gry jeszcze, ty. Panie, dobry jest. Dobra, mam 2 złote. No, pora by zacząć tego złotego w końcu robić. I te Lightfangi. On już dostał plus 16, plus 8, plus 18, plus 10 dostał, no. Jakoś. Okej. Tego nie chcę. To mogę chcieć. Co on ma? Okej. Dobra. Okej. Ojejku. No dobra, ale na szczęście ten, już ja mam całkiem silne te moje stworki. Więc teraz może nie będzie tak źle. I za ile w ogóle strzeliłem plombę? Nie zwróciłem uwagi za no, z 23. To ładnie. Nie. O, to jest fajne, ale nie. Też nie. O, jest Lightfang. Kocham cię. Dobra, wolę chyba trzech losowych piratów na agonii. Jeśli już mam wybierać. Dobra. Weźmy sobie to. Weźmy sobie to. Bo to mi tworzy szansę na to, żebym miał tutaj trójkę. No nie? To mi tworzy okazję do trójki. I teraz biznesowo siadamy. To jest tak jak mój kierownik zawsze siedzi, o, oni tak.
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery złote już mam. No to plus 16, plus 16, kurczę. Plus 16, plus 16, plus 20, plus 18, ej. O kurde, ale on będzie nakoksowany, nie? Zaraz. 72 na 60? Dobrze ja liczę? Jo pierdzielę, nie? Jaki on jest jak on będzie nakoksowany, nie? Ja ci ją mówię tu. Damn it. Dobra, trudno. Okej. Dobra. Okej, spoko. Dobra, luz. Aha, dobra, czyli tutaj już wygrałem. Koleś nie ma szans, żeby mnie zabić. Się troszkę bałem tej Maexny. Tak na dobrą sprawę. No, bałem się tej Maexny. Bardzo. Dobra. <laughs> 4 Lightfangi. Dobra. <laughs> Dobra, już tak to jest teraz tak naprawdę tylko zabawa. Plus 20, plus 8, 92 na 79. Ja pierdzielę, nie? Koleś jest nakoksowany. A nie, więcej! Bo teraz jeszcze to. Na 80. No, na 80. Przecież ja jeszcze tą, teraz tą, <laughs> to co to kupiłem. W końcu mi ta menażeria wyszła, nie? Po chyba czterech grach, gdzie byłem... Nie, po trzech grach, gdzie byłem drugi, potem byłem trzeci. W końcu udało, <laughs> w końcu może uda mi się wygrać. Ale nie bierzemy tego jeszcze za pewnik, żeby nie było. O, 94 na 80, wow. Nie wiem, to jest koks. Dobra. A, zbił mi Divine Shielda, no niedobruch jeden, ty.
Nie no, bez przesady, to jest, nie wiem, co on by musiał, kurde, teraz mieć, żeby mnie pokonać. No to jest chyba niemożliwe, no niemożliwe. No i teraz, oj, teraz będzie solidna plomba, nie? Nawet. Boom, 23 na ryja, nie? To jest, tak to się robi. And the winner is, nie? Po prostu. Ha! W końcu, nie? Po tylu próbach mi się udało. Jeszcze 10 golda mi wpadło, bomba. No, to teraz idziemy stąd.